Jak już zapewne zauważyliście po dwóch ostatnich odcinkach, wkroczyliśmy w dwa tysiące dwudziesty rok dosyć płynnie. Dzisiaj film, nazwijmy to, z nocnych łowów. Co jakiś czas będę taki zamieszczał. Zdaję sobie sprawę z tego, że przyjemnie jest pooglądać sobie włochatkę przy świetle dziennym. Niemniej musicie wiedzieć, że każda minuta takiego filmu tak naprawdę przekłada się na kilka dobrych godzin spędzonych w lesie w nocy. Więc zależy mi na tym, aby co jakiś czas ukazać ten klimat nocnego łażenia po lesie, że tak powiem. A dzisiaj, no cóż, mamy lipiec deszczowy, stąd moje schronienie takie tutaj. Zachęcam generalnie do oglądania kolejnych odcinków, bo ja już wiem, a wy nie, ale warto, bo będzie się dużo działo. No i zapraszam na ten seans teraz. Hej! Ledwo wyjechałem z domu, już natknąłem się na puszczyka. Poleciał. Siedział mi nad głową. Ekstra. A właściwie dzisiaj rozpoczyna się sezon na włochatkę dwa tysiące dwudziesty. I tak nic nie widać pewnie, ale no kropeczkę widać. Mamy pełnię księżyca. Jest Dzień Kobiet. W tym roku była zima dosyć słaba, więc postanowiłem poszukiwanie włochatki nieco przyspieszyć.
O, słychać jeszcze samicę puszczyka. Przez chwilę ją widziałem. A przyjechałem do Exploseum, bo dwa lata temu była tutaj włochatka. I cały czas liczę, mimo że fragment lasu, z którego śpiewała, został wycięty. Cały czas liczę jednak, że będzie jeszcze to obecne kiedyś w przyszłości, bo jest tu też trochę starodrzewia. No super. Ale trzeba wjechać głębiej w las. Jestem dzisiaj troszkę zmęczony. Rano miałem liczenie gęsi. Musiałem wstać po czwartej. Później o dziesiątej miałem bieg na orientację w Mariampolu i teraz jestem w Puszczy Bydgoskiej. Właściwie tak na dobre dopiero do niej zaraz wjadę. Bo jestem, jestem w okręgu przemysłowym tutaj. W parku przemysłowym. I to był ten puszczyk. No dobrze, chcemy więcej. Dodam jeszcze tylko, że bo widać może ten księżyc, że ten puszczyk odezwał się na wabienie włochatki. Także taka ciekawostka. Chwila drogą numer dziesięć i zjeżdżamy tutaj na moją pierwszą powierzchnię próbną w prawo.
No proszę, kolejna sowa. A dopiero zacząłem poszukiwania. Tym razem uszatka się odzywa. Co to za oddział? Akurat koło słupka stoję. W sto osiemdziesiątym trzecim. O, widać księżyc całej okazałości. Zrobię zooma. Ostrości nie chcę złapać. Ale jest włochatka. Ha. Po lewej uszatka, po prawej włochatka. Na przemian. Muszę spojrzeć na zegarek. czterdzieści minut temu wyszedłem z domu. Trzy gatunki. No to lubię. Tak to mogę chodzić po lesie. Z lewej strony, no nie wiem, pięćdziesiąt metrów ode mnie jest uszatka. Dosyć dobrze ją słychać, na pewno na nagraniu też. A po prawej słychać włochatkę. Jakbym miał to opisać, to to miejsce jest bardzo podobne do klasycznego miejsca. Stare sosny, garstka. Jakbym chciał, bym mógł tu je policzyć. Podejrzewam, że około trzydziestu, czterdziestu. Pojedyncze trochę starsze, ale... A wokół? Wycinka. Wokół wycinka tak naprawdę. Tu jakiś młodnik po prawej. Tak trochę się denerwuje moją obecnością.
Tak niepozornie zawsze słychać tego ptaka, jak się stoi pod drzewem, a słychać go z takiej odległości. To jest niesamowite. Dwa stopnie Celsjusza, pełnia, bezwietrznie. Wspaniały wieczór, wspaniała noc. Trzeci ptak, trzecia sowa, trzeci gatunek. Siedzi mi nad głową włochatka. Ładne te drzewa tu są. Ale niewiele, jak niewiele starych drzew potrzeba włochatce. Wydaje mi się, że siedzi gdzieś w koronie drzewa. Nie widzę tu żadnej dziupli. A muszę powiedzieć wam, że mam dobrą latarkę już. Punktową. Chyba wiem, które drzewo, ale dziupli na nim nie ma. Obszedłem je z obu stron, z każdej strony i nic. W dzień to sprawdzimy. Teraz muszę stąd iść. Starczy mi. Postanowiłem, że włochatek nie będę za bardzo narażał moją obecnością. Chociaż ta się przyzwyczaiła do mnie już. Bo na początku nie odzywała się tak chętnie, kiedy stąpnąłem na jakąś gałąź. A teraz stoję pod drzewem, rozmawiam i nie zwraca już na mnie uwagi. Uwagi. Dobra. Ekstra. Chyba trzeba się ewakuować powoli.